Szanowni Państwo, a zatem rozpoczynamy walkę dzisiejszego wieczoru. Bulwed Boxing
W sobotę czwartego marca w Dzierżoniowie odbyła się gala Bulwed Boxing Night Noc Prawdy. To jedna z nielicznych imprez sportowych w mieście, która transmitowana była na żywo w telewizji Polsat. Przed walkami zawodowymi na ringu mogli zaprezentować się również młodzi adepci tego sportu.
Gala bardzo fajna. Mieliśmy tu parę gal zawodowych, ale aż w takim wykonaniu, z takim fight cardem, z takim, że tak powiem, y, y, światłami show, to, to można powiedzieć pierwszy raz. I tak jak powiedziałeś, zaprezentowali się nasi pięściarze, czyli nasz ten taki najlepszy narybek, który mamy, tak można powiedzieć, jeszcze dzieci, bo są bardzo małe dzieci. I na samym początku dla nich było bardzo duże emocjonalnie przeżycie yy, wystąpienia takiej gali, z takim oświetleniem, z, tak, z taką yy, publicznością. Właśnie może nie było aż tyle ludzi na samym początku, ale, ale już jak jest sto, sto pięćdziesiąt, czy dwieście, trzysta osób, to jest dla nich bardzo wielkie przeżycie. I tak jak powiedziałeś, faktycznie zaboksowali na samym początku nasze maluszki. Mówię tu o, o Jędrysiaku i o Kasprowiczu. Są to chłopcy, którzy mają zaledwie po dziesięć, jedenaście, dwanaście lat. Pokazali się z jak najlepszej strony. Technikę mają perfekt opanowaną, jak na, na tym, może tak powiem, etapie, tak? Także dzieci naprawdę boksujące, można powiedzieć, na wysokim poziomie. Później wyszli do ringu nasi medaliści, mistrz Polski Dorian Szlachcic i brązowy medalista Kuba Szydełko. Też pokazali się z dobrej strony, pokazali się, że można boksować już w takim wieku i z taką, że tak powiem, bardzo ładną techniką i wiedzą bokserską. I zeszli z tego ringu, tak z nimi rozmawiałem, to byli tak, tak podnieceni, no bo mówię, na takiej gali wystąpić to nawet nie myśleli, czy jaki ten wynik jest, czy ten przegrali, czy wygrali, ale sam fakt yy, na takim show, na takim ringu, tyle światu, tyle ludzi, także naprawdę te nasze dzieci mają jakiś taki pierwszy krok za sobą, bo nie ukrywam, że takie walki niekiedy na większych imprezach powodują paraliż, blokadę psychiczną. Takie walki, takie występy, mam nadzieję, że ich odblokują i w kolejnych walkach, gdzie będzie już jakieś walki, na przykład na już znacząco jakieś tytuły, medale, nie zblokują ich, nie zablokują ich, tylko wyjdą i skoncentrowani będą tylko i wyłącznie na pojedynkach.
Podziękowałeś też za długoletnią współpracę, można powiedzieć, swojemu koledze, przyjacielowi, człowiekowi, którego znasz od zawsze.
Tak, mowa tutaj właśnie jest o trenerze Bolesławie Harendarzu, który zaczynał moją przygodę w boks, z boksem. To był rok dziewięćdziesiąty pierwszy. Przyszedłem na salę, było tam jeszcze dwóch innych trenerów, ale głównym trenerem był Bolesław Harendarz. Później nasza droga troszeczkę się przeplatała. Raz boksowaliśmy razem, później przeciwko sobie, bo była jakaś liga i, i drużyny nieraz byłem w drużynie przeciwnej, która przyjeżdżała do trenera Harendarza i boksowałem u niego, on przyjeżdżał do mnie.
Na samym końcu znowu nasze drogi się zeszły. Pracował tutaj z naszym klubem, którego myśmy otworzyli w dwa tysiące szóstym roku, Global Boxing, czyli Dzierżoniowski Klub Bokserski. No i ten Bolesław Harendarz pracował tutaj z nami. Na tej gali chcieliśmy bardzo mu ślicznie podziękować. Wiele lat wkładał serce, wyszkolił wielu no, wspaniałych pięściarzy z mojego pokolenia, z młodszego, starszego, także tutaj jest duża drużyna medalistów. No i takim fajnym akcentem była, była ta, że tak powiem, gala i na, tym, a na tej gali była szansa pokazania się właśnie wszystkim kibicom, można powiedzieć, z tego regionu, a także i z Polski, pokazać, że takiego trenera mamy, tak? Tylko że może już ten nie jest taki aktywny, bo też ma i swoje sprawy, swoje problemy, także, ale przede wszystkim chcieliśmy ślicznie podziękować i jeszcze raz z tego miejsca dziękuję za, za współpracę i pomoc.
Przechodząc do gali, no, pojedynki bardzo widowiskowe, dla niektórych bardzo trudne pojedynki. Chyba zadowolony jesteś z tego, jakie były wyniki, jak wyglądały walki.
Tak, te pojedynki naprawdę wyglądały na wysokim poziomie, takich walk jak te, nie przypominam sobie, żeby było na, na którejś z gal. No były dwie, trzy walki, ale to praktycznie każda walka niosła dreszczyk emocji. Zaczynając od tych nawet walk takich, można powiedzieć, mniej znanych, mniej takich, gdzie, gdzie mogły przynosić dreszczyk adrenaliny, a przyniosły, także mówię, każda walka była emocjonująca, kibice byli na pewno zadowoleni. Oby takich więcej gal, tak? No troszeczkę yy, liczyłem na lepszą postawę Adama, ale to zawodnik sprawił, mówię tu o Dariuszu Skopie, który nie chciał w jakiś żaden sposób nawiązać jakiejś równorzędnej walki, starał się bardziej boksować yy, defensywnie i nie ryzykować, nie podejmować ryzyka i może to wyglądało tak, jak wyglądało. No i przeciwnik Mateusza, który też przyjechał chyba tylko, żeby przetrwać, yy, nie przegrać przed czasem, ale ogółem wydaje mi się, że całokształt gali i tych walk był bardzo dobry. Mam nadzieję, że miasto zadowoleni, kibice chyba najbardziej z tego są zadowoleni. Oby takich gal było jak najwięcej i oby takich gal było jak najwięcej na naszym terenie, re, rejonie i w naszym mieście.
To było olbrzymie przedsięwzięcie. Bardzo chciałem, żeby to było w Dzierżoniowie. Naciskałem na swoich wspólników, żeby, żeby to tutaj zrobić, właśnie tu w Dzierżoniowie. Myślę, że Fight Card był i w ogóle od strony sportowej ta gala była bardzo mocna. Powrót Mateusza Masternaka tutaj do nas, do Polski, właśnie w Dzierżoniowie. Myślę, że emocjonujące były bardzo walki, naprawdę fajne. Na pewno, zresztą mam mnóstwo telefonów z Polski, nawet do całego produkcji polsatowskiej, że są bardzo zadowoleni z tej gali. Oglądalność jest do sprawdzenia, około sześćset tysięcy ludzi oglądało to na, na żywo w telewizji. Kibice też na hali, hala była pełna, wypełniona po brzegi, także jestem bardzo zadowolony. Jestem zadowolony, że w ten sposób też mogliśmy promować miasto. Nikt nie ma na pewno w tej chwili wątpliwości, że to boks jest tą przodującą dziedziną sportu, która rozsławia to miasto.